Siema, cześć, czołem, Crazy Spike z tej strony. Dzisiaj zagramy sobie Fallout Shelter. Wszyscy chyba wiedzą, co to jest Falloutik, nie? Prawda? Prawda. Jestem bardzo ciekaw tej gry, bo to jest z jednej strony promo nowej części, a z drugiej strony jest to kompletnie coś nowego. Gra jest dostępna na Androida i iOS-a, czyli tam Apple Phony, tak. New Vault. Choose carefully because one you selected ID can be changed. Dobra. Wybieramy nazwę krypty. <laughs> 6, 6, 6. Będzie się działo, nie? <laughs> Vault-Tec select you to be overseer to Vault. Super! Wybrali mnie overseerem. Dobra. Super, tak. Chroni nas przed Wastelandem. As overseers, your job is to expand and maintain the vault while keeping your dwellers safe and happy. Ogólnie wszyscy mają być szczęśliwi. Dobra, each room has a special attributes assign dwellers with the best special to make them happy and produce extra resources. No dobra, zarządzanko. Vault-Tec will give you a daily rating based on your performance. Remember to keep your dwellers happy and do a great job. Czyli ma być zajebiście, dostaniemy fajną ocenę. With high perception, perform a better in water rooms. No dobra, rooms fastest from a power source with shut down first. Farthest. First, let's build a room. Tap on the hammer icon to open the build menu. No dobra, czyli tak, młoteczek, żeby coś zbudować. When build a powerful generator to produce power, tap on the power room. Generator, as here to produce powers. Siła, jakieś siano. Rooms require power to function. Tap again to confirm. Dobra, generator. Generator zrobimy sobie od razu. Nie, z boku. Now you need dwellers to make the power generator produce power. Dobra, czy potrzebujemy teraz tam ludzi, żeby nam to wybudowali? Look, new dwellers has shown up in the vault door. Nowa wiara przyleciała. Look at the stats of dweller. Tap on the dweller to see their info. Dobra, czyli mamy kliknąć na kolesia, zobaczyć jego informacje, tak? You can see the dweller special stats. This info tells where a dweller can be used most of function. Czyli czym lepszy ma specjały, tym lepszy jest. Dobra, ale... Aha, siła 5. Aha, dobra, rozumiem. Bo na ten budynek jest pod siłę. Specjał, <laughs> okej, fajnie to zostawili. Dobra. To assign dweller, tap and hold. A, czy przenosimy kolesia.
Now assign the second dweller. O, otwiera nam się, wchodzi koleś. To power generator, remember to tap and hold. Dobra, przenosimy. Jesteście moimi minionami, ha ha ha. Jest co budować z tego, co widzę, o kurwa. Dobra. Mam 500 siana. Now the dwellers are working. The room will start producing resources. Double tap on a room to close a lock. Teresa i Eugene no tu pracują. Siema! If you are in dire need extra resources, you can use the rush mode. Tap the rush button to open the rush menu. Gdzie mam przycisk rush? Aha, tu mam rush. 10 prądu. Za 2 minuty, jak zrobię na rusha. Reward plus 1 x. Dobra, tu jest 90 czegoś jeszcze. Aha, 30% szans, że się zapali nam. Uuu. Udało się! Jeszcze sianko mi weszło. Great, you successfully complete your first rush and collect caps. Aha, kapsle. Zbudujmy drugi pokój. Prosimy dinner, która robi nam żarcie. Jedzonko zrobimy sobie piętro niżej. Now let's build one more room. This time you need a water treatment room, which you produce water. Tap on water treatment. Woda. No, pod generatorem od razu. Great work. Here's some food and water to start your vault. Look at the meters to keep track. Dobra, czyli musimy patrzeć, czy tu mamy prąd, tu mamy jedzenie, tu mamy wodę. No dobra, trzy podstawowe składniki. Look, more dwellers have shown up the vault door. Kiedy znam wszystko? Alive and happy, good luck. Dobra, ten jest pod A. Oj. Ja bym chciał teraz na przykład z tego wyjść. No dobrze, wiem, że ich widzę. No dobra, ale jak teraz z tego wyjść? To jest pytanie. A dobra. Ten jest pod P, ten jest pod A. No i dobra, co my tu mamy? Ty jesteś wszędzie nisko. Ty tak samo. Same dwójki, no kiepsko, kiepsko. Pod P i pod A.
O, tu jest coś pod A, który by pod A. Agility była chyba woda, nie? Nie. No dobrze, widzę ich. Ty, pani. Idziesz do kuchni. Ta pani jest pod percepcję, tak? Czyli woda. No ale co nam to jeszcze zostało? Object for tapping the ribbon icon to prepare. Dobra, mamy obiektywy questy. Tapping the ribbon icon, czyli tu. Gdzieś tam wstążkę dusić. A, okej, tak sianko zarabiamy. Dobra, wy już nic chyba nie macie ciekawego. Inteligencja. Dobra, pod percepcję jeszcze ty jesteś, to idź sobie tu rób. Ciebie damy, no. A fajnie, pokazuje staty tej postaci. Oho, kobieta i mężczyzna powiadasz, tak? To my cię zaraz tam przeniesiemy. Ty na razie sobie wejdź. Idź no tutaj. Aha, trzeba kliknąć jeszcze, jak się nam coś zrobi. Dobra. No i dobra, prądu mamy nadmiar. Wszystkiego mamy nadmiar. Upgrade'uj pokoje! Upgrade your room, tap on the arrow icon in the upper right corner to upgrade your room. Jakąś strzałkę w prawym górnym rogu. Aha. Aha, tutaj. Production current 10, upgrade plus 2, storage plus 50, upgrade plus 25. Upgrade'ujemy. Dobra. Co ty masz ciekawego? Endurance i charyzma. No dobra, zobaczymy, czy mogę ci już no, kiepsiutko, kiepsiutko. Kiepsko, kiepsko, kiepsko i kiepsko. Dobra, wejdź na razie. Aha, musimy mieć więcej kwater, żeby zbudować ich więcej. No dobra. Storage room. O, widzę, jest trochę. Dobra, living quarters. Nie mam tyle siana! Może zrobimy rusha. O! 40%. Oby się nie zajarało! Sukces!
You just earn a lunchbox. Tap on lunchbox into Pip-Boy menu to open your lunchbox or puchars and turn lunchboxes. Otwórz! Merged rooms can hold more dwellers to see that they produce more resources. No dobra, czyli więcej. Czym więcej pokoi, tak? Czym więcej pokoi tak tych samych, tym lepsze towary będą się nam robić. Ok. Dobra, teraz mi to powiedzieli. Czyli tak, living quarters zrobimy sobie tutaj. I ona tu. C2, idź mi tam. Level up jakiś. Need more dwellers to your vault? Try send dwellers to living quarters to see if magic happens. Znowu dostałem jakąś pierdołę. Build additional storage rooms or upgrade your existing storage rooms to get more space. Dobra, rozumiem. Teraz to jest max. Czym więcej mam. Dobra, dostałem dwie skrzynki. Co one dają? No, otwieramy. No, jak w CS-ie się czuję teraz. Power plus 50. Karty jakieś, tak? Kapsy 100. Enchantment Shota dostałem, super. I kapsy 500. Zajebiście. Druga skrzyneczka. Setka. Leather Armor. O, super, super. Bardzo mi się podoba. Stimpack. I Sean Jones. I jakiegoś kolesia żeśmy dostali. Super, super. Wstążka, tak? Daily report. Wyślij kolesia. Dobra. You can equip items and weapons use right away in Stimpaks from the Dweller Information Panel tapping the Dweller. Dobra, bo ja teraz tak, co ty jesteś? Strange. Uhuhu. Sean Jones. Wejdź mi tu. Co to jest za dziadek? Tu mamy kobietę. Wiem, że ja się mam kiepskie staty, ale nic innego nie zrobimy. I teraz tak, ja bym sobie chciał zbudować. Ha. Jestem ciekawy do wody i do żywności, bo póki co z prądu mam dosyć.
Aż cholera, nie mogę niżej, dopóki nie zbuduję windy, dobra. To winda. Winda poszła. Dawaj żarcie. Gdzie to jest? Water treatment. Remember to destroy a rock before you build a room. Okej. Osiągnięcie odblokowane! Vault-Tec, architekt. <laughs> Jeszcze aż medali, no niesamowicie. Build two or three the same type of room next to each other or will merge into a bigger version of the room. O, super. Dwa albo trzy, czyli dobra. I ja bym jeszcze chciał jeden generatorek. Dobra. I bym chciał jeszcze jednego dinera. Tylko to jest piętrowe. No dobra, zobaczymy, bo to jest level 1. Właśnie. Nie mam siana, wiem. Dobra, nikt tu nie przyszedł. Kolego, pokaż się. Did you find this? Cause you're flawless. <laughs> Czy twój ojciec sprzedaje diamenty? Bo jesteś piękna, jesteś nieskazitelna. I się dzieje magia. Dzieje się magia, prawda? Wayne i Merlin. I Merlin ma Bebzola. Jest w ciąży. <laughs> Nie no, jest moc, to muszę powiedzieć, naprawdę jest super zabawa. Level up, level up. Sianko dawajcie za level upy. Dobra, bo ciebie chciałem wysłać ogólnie w teren. Plus E, plus I. Dobra. Dobra, widzę, że to jest najlepsze. Shotgun. Jak mam kolesia teraz wysłać? Aha, assign. Sean. Aha, to jest dane pomieszczenie tylko. Dobra, jak ja bym cię chciał wysłać? No już dawaj mi to żarcie. Wysłać w miasto. Mogę tak zrobić, czy nie mogę?
Wiem, że idzie jakoś wysyłać w teren, no dobra. Destroy rock to expand your vault deeper. Nie, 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 tu jeszcze nie musimy tego niszczyć. Kto mi tam przyszedł? Nic nie masz ciekawego. Ajajaj, szkoda, szkoda. Dobra, ty najbardziej się przydasz w tym miejscu. Leather armora ci damy. Prąd. No, do wody potrzebuję kogoś. Tu jaka impreza. A tu już mi szczury latają. <laughs> Dobra. No dobra, upgrade, nie, 250, jeszcze nie mam siana. Dobra, jak kolegę wysłać? Your vault needs to steady supply, power, food and water properly. Woda powiadacie, tak? Rush. Jedziesz, jedziesz. Janice, failed. Aaaa. O, walcz! Walcz z ogniem! Kurwa mać. Walcz, walcz, walcz. Jak ja mam kolesia wysłać? A, jak mam kolesia wysłać? Może pomieszczenie jakieś potrzebuję czy coś? A, widzę, ta se radzi. Pomału, pomału poradziła sobie. Super. Storage, medbay, radio station, weight room, athletic. No, jest co budować. Game room <laughs> nawet jest. Dobra. Dobra. I seems drunk, it's only because you saw intoxication. <laughs> I znowu mamy magię. <laughs> Super. Kim ty jesteś? Ja potrzebuję tam do wody ciebie. Nie ma innej opcji. Aj, cholera, do prądu bardziej. No dobra, masz P1 chociaż. Idź mi tam. Nie wiem, co będzie, jak tu cię zrobię. Aha, tak się przenosi. Dobra. Weź tego jednego spikaka, explore.
I lecisz. It doesn't seem so bad. <laughs> Nie wydaje się tak źle. No okej. Ci się nie wydaje. Idź, zobacz, co znajdź. Co znajdziesz. Tutaj cały czas ciąży. I poszedł. O, eksploracja. Wasteland expansion started. I will find just one box of sugar bombs. It's be worth it. No dobra. Nie wiem, czy mogę do niego wrócić w jakiś sposób. Weapons, outfits, dwellers. Aha, dobra, to są rzeczy, które dostaję. Prąd. O, mnie ta woda cały czas cholera martwi. No, no, no. Kolega niech tam wróci. Co mi się tu pojawiło? Endurance i 300 kapsów. No, no. Good thing I'm wearing similar footwear. Też się cieszę. Ty tam eksploruj, eksploruj, kolego. Dobra. Buduj. Chcę to sobie rozbudować, zobaczyć, jak będzie wyglądała na maksa. Dobra, czyli 3. Takie same. Dobra. Leveluje się jak szalone. Co to za kolega? Time to swat his blood like this, like this. <laughs> Ernet 255 XP. Super! Koleś nas tam wymiata na zewnątrz. Powiedz, że jesteś do wody. No, cholera, nie mogę tego chwycić. P1, no kurde mol. C plus 2, nie, nie. O kurde, wiem, że same kiepskie sprawy się tu dzieją. Zdaję sobie z tego sprawę.
O, graficznie wygląda super, naprawdę. Bardzo mi się podoba giera. No tylko jestem ciekawy, kiedy ten koleś tam sobie poradzi. Ta woda mi strasznie nie pasuje. Zaraz jeszcze raz spróbujemy to zrobić. Sobie najpierw trochę tu ogarnął, na spokojnie. Dobra, jest was trzech teraz, tak? Rush. 33%. Jedziecie. Jest, udało się. Hu, hu, hu. Było niebezpiecznie. Jak szaleje. Jedna, 285 XP. Super, super, chodź tam. Zdobywaj, szukaj. No dobra. Level up. Endurance stretch. O! Skrzyneczkę dostałem. Kliknij na skrzyneczkę. Otwórz skrzyneczkę. Skrzyneczki lubimy. Super sprawy w nich są. No i co jest? 100 kapsów. 50 żywności. Stary shotgun. I Russell Graham! <laughs> Super! Coraz lepsza ekipa. Russell, chodź tu! Ten jak tam szaleje na tym pustkowiu. Russell P4. Dobra. Medbay. Dobra. Jeszcze tylko jestem ciekaw, co ta 14 oznacza. Aha, liczba naszej wiary, kto co robi, możemy go kliknąć i go w ten sposób ogarnąć. Dobra. Powiem wam tak. Na razie gierka wydaje mi się naprawdę super. Jest co robić. Cały czas gdzieś coś klikam, gdzieś coś operuję. Nie ma chwili wytchnienia. I dzięki tym osiągnięciom jeszcze wewnątrz, obiektywom, i jeszcze później daily raporty, no to już w ogóle next evaluation za 24 godziny. Super. Dobra, ja wam mówię wielkie dzięki za oglądanie i do następnego. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Gierka naprawdę mi się podoba. Na pewno jeszcze coś z jego nakręcę. Na razie, cześć.